Serdecznie witam o poranku, w kolejnym już naszym aceranku, a zaczynamy od fragmentu pierwszego listu do Tesaloniczan. Czytamy z pierwszego rozdziału i najpierw wers pierwszy. Paweł, Sylwan i Tymoteusz do zboru Tesaloniczan w Bogu Ojcu i Panu Jezusie Chrystusie, łaska wam i pokój. Zwróćmy uwagę na pewną chronologię tutaj. Ona jest niezwykle ważna w życiu każdego z nas. Dlaczego oni są Kościołem w Bogu Ojcu i w Panu Jezusie Chrystusie? Dlatego, że najpierw spotkała ich Boża łaska. A w wyniku tej Bożej łaski oczywiście przyszło zbawienie w Jezusie Chrystusie, nowe narodzenie i przyszedł pokój z Bogiem. Nie pokój w sercu, nie to, co odczuwają, ale przyszedł pokój z Bogiem. Wcześniej byli przecież przeciwnikami Boga, wrogami Boga, jako słudzy grzechu. Jeśli więc ktoś jest wierzącym człowiekiem, to po pierwsze musi rozumieć, że jego zbawienie jest aktem łaski. I musi rozumieć, bo Bóg mu to objawia, jak wielką winę Bóg mu wybaczył, jak strasznym był grzesznikiem. Bez świadomości, iż jestem grzesznikiem, nie ma mowy o tom, o tym, żeby człowiek zobaczył różnicę w swoim życiu. Znałem kiedyś człowieka, który na pytanie, a był już powiedzmy wierzącym lat może dziesięć, co nastąpiło, jaka zmiana nastąpiła w jego życiu wtedy, kiedy nawrócił się, powiedział, a właściwie żadna, ja zawsze byłem dobrym człowiekiem. Już go nie ma w zborze. To nam coś mówi, to nam coś pokazuje. Bóg nie przyszedł w Jezusie Chrystusie do sprawiedliwych, ale do grzeszników. Najpierw łaska, a później pokój z Bogiem. Dziękujemy Bogu zawsze za was wszystkich, wspominając was w modlitwach naszych nieustannie, mając w pamięci dzieło wiary waszej i trud miłości i wytrwałość w nadziei pokładanej w Panu naszym Jezusie Chrystusie przed Bogiem i Ojcem naszym. Apostoł Paweł, chyba zakładamy, że mówi prawdę. Mówi, wiem o waszym dziele wiary, wiem o waszej, waszym trudzie miłości, wiem o waszej wytrwałości, wiem o tym, że pokładacie nadzieję w Jezusie Chrystusie.
A więc człowiek, który jest nawrócony, narodzony na nowo, zbawiony, to nie jest człowiek, u którego nie widać żadnej zmiany. W stosunku oczywiście do czasu, kiedy z tym nowym narodzeniem nic wspólnego nie miał. Ale to jest człowiek, który swoim życiem wydaje pewien owoc. I to jest owoc zauważalny. Nie da się go pominąć, przyglądając się życiu tego człowieka. Ale idźmy dalej. Wiedząc, bracia umiłowani przez Boga, że zostaliście wybrani. No i tutaj dochodzimy do takiego miejsca, w którym zaczynają się wojny teologiczne. Jedni mówią, że nie ma czegoś takiego jak wybranie, chociaż nie da się tego pominąć. Nie można wyrzucić tych fragmentów z Biblii. Jak to tłumaczą, to już ich problem. Inni mówią, że nie ma wybrania indywidualnego, jest kolektywne. Okej, nie wchodzę w tę dyskusję. Jeszcze inni mówią, że Bóg wszystkich sobie wybrał i o co tu w ogóle idzie wojna. I gdyby Boże Słowo zakończyło swoje objawienie w tym miejscu, no to bylibyśmy nieco w kropce. Ale kolejne trzy wersety Słowa Bożego, właściwie cztery, mówią nam, co oznacza wybranie, jakie są owoce wybrania, żeby nikt nie miał wątpliwości. Po pierwsze, gdyż Ewangelia zwiastowana wam przez nas doszła was, nie tylko w słowie, ale i w mocy, i w Duchu Świętym. O, znam środowiska, które powiedziałyby i mówią tak, że wystarczy, iż Ewangelia dotarła do nich w słowie. Wystarczy. Słowo Boże jest niezmienne, niepodważalne, co jest prawdą. Słowo Boże jest nienaruszalne, co jest prawdą. Ale w jaki sposób ta Ewangelia wtedy dociera do człowieka? Intelektualnie. Tak, intelektualnie. Człowiek gdzieś w swoim umyśle jest przekonany o prawdziwości Słowa Bożego. Ale, ale, jeszcze raz mówię, ale jest niezdolny do tego, żeby żyć tak, jak do tego jest zachęcany. I co w tej sytuacji? No i w tej sytuacji mamy zwiedzenie. Dlatego, że ci ludzie, do których Ewangelia dotarła intelektualnie, mówią tak: zbawienie jest z łaski. W związku z czym, jak ja będę żył teraz, to nie ma żadnego znaczenia. Ja nie mówię, że to są ludzie, którzy celowo chcą grzeszyć. Nie, nie o takich ludziach mówię. Mówię o ludziach, którzy rozumieją, że grzech jest złem, ale nie mają żadnych narzędzi do tego, żeby żyć świętym życiem, ponieważ Ewangelia dotarła do nich tylko w słowie, a nie w Duchu Świętym i nie w mocy.
I stąd mamy całą rzeszę tak zwanych zbawionych, którzy żyją jak ludzie tego świata. Kiedy próbuję czasami z nimi rozmawiać, a staram się nie rozmawiać, ponieważ to zawsze są awantury bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Człowiek zbawiony natychmiast się awanturuje, jak go zapytać o to, jak to z tym zbawieniem u niego jest. No ale nie mój problem. Staram się zapytać, jak oni to godzą. Jak oni godzą beznadzieję swojego życia z faktem, że są zbawieni. Wczoraj miałem okazję rozmawiać z pewnym pastorem i on mówi, że, że no ma do czynienia coraz częściej z takimi ludźmi, którzy do niego przychodzą i mówią, że są zbawieni, ale on ich podpytuje później, to czemu wy ciągle mówicie, że macie beznadziejne życie? Czemu wy ciągle mówicie, że macie nieustanne problemy? Czemu wy ciągle mówicie, że nie chce wam się żyć? To na czym polega to wasze zbawienie? I też nie umieją odpowiedzieć na to pytanie. Ale są zbawieni. A zbawienie jest nieutracalne. Nie znoszę takiego stwierdzenia, ponieważ nie ma go w Biblii. Naprawdę go nie ma w Biblii. To jest teologiczne pojęcie. Ja nie mówię, że ono jest fałszywe z natury, ale jest fałszywe w sensie retoryki. Biblia nie ma, nie zawiera takiego stwierdzenia, że zbawienie jest nieutracalne. Powiem więcej. Jeżeli ktoś twierdzi, że jest zbawiony, bo zbawienie jest bez względu na uczynki, no to ja mogę spokojnie powiedzieć tak. Skoro zbawienie jest z łaski, jest bez względu na uczynki, to człowiek, który tak twierdzi, może żyć byle jak. To jest zarzut judaizujących. Mówię, i powiem tak, słuszny, bardzo słuszny. Którzy twierdzą, że ci, którzy uważają się za zbawionych, po prostu sobie grzeszą i nie przejmują się tym. Słuszna uwaga. Tu jestem po stronie judaizujących. Może się ktoś dziwi, ale tak jest. Przecież jest zbawienie bez względu na uczynki. To o co chodzi? Wiecie, co wtedy <laughs> usłyszę? A to się okaże, uwaga, słuchajcie, co oni mówią. A to się okaże, kiedy człowiek stanie przed Bogiem, czy jego deklaracje o tym, że jest zbawiony, były prawdziwe. No to mamy potężny problem, żeby nie użyć innego określenia, ponieważ jesteście, panie i panowie, dokładnie w tym miejscu, w którym są katolicy, którzy mówią, to się okaże. To mam pewność zbawienia, czy nie mam jej? Biblia powiada, że mam ją, że mam ją mieć. W wielu, w wielu miejscach tak jest napisane i ja ją mam. Nie dlatego, że jestem wyjątkowy, dlatego, że jestem zbawiony.
I wiem o tym. Nie wierzę w to. Wiem o tym. Człowiek, który słucha Ewangelii, musi zrozumieć, że Ewangelia musi do niego dojść nie tylko w słowie, czyli ma nie tylko przekonać jego umysł, ale ma też przekonać jego ducha, jego serce, jego duszę. Ona musi dojść także w sło-, także w mocy i w Duchu Świętym. Tak mówi nam piąty werset pierwszego rozdziału listu do Tesaloniczan pierwszego. Dalej, a wy staliście się naśladowcami naszymi i Pana i przyjęliście słowo w wielkim uciśnieniu, z radością Ducha Świętego. Człowiek zbawiony to człowiek, który z jednej strony jest uciśniony z powodu Słowa Bożego, które stało się jego życiem, ale przy tym ma radość w Duchu Świętym, a jak nie masz Ducha Świętego, to tej radości nie masz. I później zaczynasz narzekać, a takie życie. Mówię to, mówiłem to parę razy, więc powiem jeszcze raz. Czasami się dopytuję ludzi, których nie widzę długo, a uważają się za wierzących. Co u ciebie słychać? A pastorze, stara bieda. No i koniec rozmowy. Stara bieda. Ciekawe, jak nowa bieda wygląda. No a to inna sprawa. Tak, iż staliście się wzorem dla wszystkich wierzących w Macedonii i w Achai. Chrześcijanin, który jest zbawiony, jest wzorem do naśladowania. Prawdziwie jest światłością tego świata i solą tej ziemi. Jeżeli ktoś uważa się za zbawionego, a nie jest wzorem w postępowaniu dla innych ludzi, to po prostu zwyczajnie kłamie. Albo został okłamany, co i tak na jedno wychodzi. Od was bowiem rozeszło się słowo pańskie nie tylko w Macedonii i w Achai, ale też wiara wasza w Boga rozkrzewiła się na każdym miejscu. Tak iż nie ma potrzeby o tym mówić. Człowiek zbawiony to człowiek aktywny w swojej wierze. To człowiek, który gorliwie służy Bogu. Rozchodzi się przez niego słowo pańskie. Rozchodzi się przykład jego wiary. Jego wiara rozkrzewia się na każdym miejscu. Ludzie, no przestańcie wierzyć w głupoty, przestańcie wierzyć, że formułki kogoś zbawiają. Nie, formułki nikogo nie zbawiają. Dogmaty nikogo nie zbawiają. Żywe Słowo Boże, które jest literą i duchem jednocześnie, ono ma moc zbawiania człowieka. Sam Chrystus przecież jest Słowem Bożym, bo tak nazywa go Biblia. Tak nazywa go Biblia. Dwukrotnie znajdziemy w Biblii e, takie określenie naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Słowo Boże. Drodzy bracia i siostry, Niech ten poranek dzisiejszy, poranek ze Słowem, zachęci nas do tego, żebyśmy może przewartościowali niektóre aspekty naszego chrześcijańskiego życia w taki sposób, abyśmy zobaczyli, czy one są zgodne ze Słowem Bożym. Co z tego, że mam przekonanie? Ale czy ono jest prawdziwe? Co z tego, że uważam się za wierzącego? Ale czy Biblia potwierdza moje przekonanie? Człowiek prawdziwie zbawiony jest jak wulkan. Znam ludzi, którzy twierdzą, jesteśmy zbawieni i nic nie musimy robić i w ogóle nikt nic nie musi robić, bo kogo Bóg chce, to Bóg zbawi. To jest pogański fatalizm. Tak, to jest pogański fatalizm. Co ma być, to będzie. Co ja się tam będę przejmował? Ja z takimi ludźmi nie chcę mieć do czynienia. Nic kompletnie. Oni samych siebie oszukują i innych oszukują. A co to ma wspólnego ze Słowem Bożym? Ano nic. Nic. No ale przecież tacy ludzie w Kościele byli od pierwszego wieku. Od pierwszego wieku. Nie dajcie się uwieść pseudoteologom, nie dajcie się oszukiwać ludziom, którzy sami szerzą fatalizm. Słuchajcie Słowa Bożego i postępujcie tak, jak Słowo Boże uczy. Może nie będziecie dobrymi teologami. No, nie życzę wam, żebyście byli jakimiś szczególnymi teologami, ale będziecie dobrymi uczniami pańskimi. I o to chodzi. Amen. Witam w Aceranku. A wszystko po to, aby zachęcić was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.